Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus odszedł z Samarii i udał się do Galilei. Jezus wprawdzie sam stwierdził, że prorok nie doznaje czci we własnej ojczyźnie. Kiedy jednak przyszedł do Galilei, Galilejczycy przyjęli go, ponieważ widzieli wszystko, co uczynił w Jerozolimie w czasie świąt. I oni bowiem przybyli na święto. Następnie przybył powtórnie do Kany Galilejskiej, gdzie przedtem przemienił wodę w wino. A był w Kafarnaum pewien urzędnik królewski, którego syn chorował. Usłyszawszy, że Jezus przybył z Judei do Galilei, udał się do niego z prośbą, aby przyszedł i uzdrowił jego syna. Był on już bowiem umierający. Jezus rzekł do niego: jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Powiedział do niego urzędnik królewski: Panie, przyjdź, zanim umrze moje dziecko. Rzekł do niego Jezus: idź, syn twój żyje. Uwierzył człowiek słowo, które Jezus powiedział do niego i poszedł. A kiedy był jeszcze w drodze, słudzy wyszli mu naprzeciw, mówiąc, że syn jego żyje. Zapytał ich o godzinę, kiedy poczuł się lepiej. Rzekli mu: wczoraj około godziny 7 opuściła go gorączka. Poznał więc ojciec, że było to o tej godzinie, kiedy Jezus rzekł do niego: syn twój żyje. I uwierzył on sam i cała jego rodzina. Ten już drugi znak uczynił Jezus od chwili przybycia z Judei do Galilei. Oto słowo Pańskie. Jezus, wasze grzechy. Chcemy podczas naszych rekolekcji wielkopostnych prześledzić drogę, którą przeszedł przed wiekami święty Augustyn. Drogę od serca zimnego, obojętnego na treści religijne, zawiedzionego Kościołem, do serca, które zostało rozgrzane Bożą miłością, serca, które pragnęło Boga, zafascynowało się Bogiem. Jeżeli pamiętacie, zostawiliśmy wczoraj Augustyna w momencie, kiedy przeżywa bardzo głęboki kryzys. Zadaje pytania o najgłębsze, fundamentalne kwestie dla swojego życia. O sens cierpienia, o sens życia własnego, o to, jak tworzyć trwałe relacje w swoim życiu, jak zbudować prawdziwą miłość, która nie jest tkliwym sentymentalizmem, ale jest prawdziwą relacją, która trwa przez całe życie. Te i inne pytania stawiał Augustyn i jak o tym wspominałem, nie znajdował odpowiedzi na te pytania w Kościele. Kościół odpowiadał na pytania, przedstawiał kwestie, które go już nie interesowały, były mu obojętne. Czuł, że Kościół nie słyszy krzyku jego serca. Serca wołającego o sens. Serca stawiającego najtrudniejsze i najbardziej fundamentalne pytania.
Ale Augustyn jest człowiekiem, który się nie poddaje. Próbuje w jakiś sposób to swoje serce uspokoić. I ponieważ nie znajduje tego ukojenia dla serca w Kościele, w wierze, w religii, zatem chce się oddać całkowicie karierze zawodowej. Wybiera zawód, który w jego czasach był najbardziej prestiżowy. Pewnie dzisiaj byłby prawnikiem czy lekarzem. Jednak w jego czasach jednym z najbardziej prestiżowych zawodów był retor, to znaczy osoba trudniąca się przemawianiem w ważnych okazjach. I właśnie takiej karierze, karierze retorskiej chce się oddać Augustyn. Zaczyna studiować, oczywiście mówię to w cudzysłowie, bo wiemy, że wtedy jeszcze nie ma uniwersytetów i długo jeszcze nie będzie, ale wybaczcie mi, że będę używać pewnych analogii do naszych czasów, żeby stało się to bardziej zrozumiałe, ta cała historia. Więc zaczyna studiować w swojej rodzinnej Tagaście, która jest małą miejscowością. Pewnie byśmy ją porównali do Wołomina czy Mińska Mazowieckiego. Ale jest bardzo zdolnym studentem i szybko jest zauważony przez pewnego bogatego rzymskiego patrycjusza, który widzi w nim potencjał i daje mu pieniądze, aby zaczął studiować w Kartaginie. Przeniósł się z prowincji do większego ośrodka. Tam będzie miał większe szanse rozwoju. Augustyn jest w siódmym niebie, przyjmuje z ogromną wdzięcznością dar owego bogatego mężczyzny i wyrusza na studia do Kartaginy, która była, można powiedzieć, stolicą regionu, w którym żył. Tak jakby właśnie z Mińska czy z Wołomina przeniósł się do Warszawy. Ale tam również okazuje się, że Augustyn przerasta i ten poziom Kartaginy i znajduje możliwość, aby studiować jeszcze w lepszych ośrodkach, gdzie mógłby doskonalić jeszcze bardziej swoje retorskie umiejętności i przenosi się do samego Rzymu. I tam osiąga szczyt kariery. Otóż w tej cursus honorum, w tym zwieńczeniem tej kariery retorskiej była funkcja retora dworu cesarskiego, czyli człowieka, który przemawiał przed obliczem samego władcy. I tę właśnie funkcję uzyskuje Augustyn. Można powiedzieć, osiąga już to, co było szczytem kariery. Więcej już osiągnąć w jego zawodzie nie można było. Z tego powodu przenosi się z Rzymu do Mediolanu, bo pamiętajmy, że w tamtych czasach cesarz już nie rezyduje w Rzymie, ale w Konstantynopolu, dzisiejszym Stambule. I kiedy zagląda do Italii, to już nie chce się cesarzom schodzić do Rzymu i zatrzymują się w Mediolanie. I dlatego Augustyn z Rzymu przenosi się do Mediolanu. Wydaje się, że jest człowiekiem spełnionym, byśmy dzisiejszym językiem powiedzieli spełniony zawodowo. Ma wszystko, jest ceniony przez same elity polityczne, intelektualne cesarstwa. Wydaje się, że powinien z ogromną satysfakcją przeżywać własne życie. Ma wszystko, a jednak ma wrażenie, że nie ma nic. Jego serce jest wciąż puste. Próbował je nakarmić karierą, znaczeniem, wykształceniem.
Ale nasze serce jest zbyt piękne, żeby je zapełnić takimi rzeczami. Nasze serce woła o coś nieskończonego. I nawet najpiękniejsze skończone rzeczy, takie jak przecież kariera, wykształcenie, one są piękne, dobre, potrzebne, ale wciąż to za mało, aby zaspokoić nasze serce. I Augustyn, mimo że jest u szczytów, ma wrażenie, że wciąż ten kryzys, ta pustka, ta depresja go nie opuszcza. Zresztą trochę widzimy czasami ludzi, którzy osiągają nawet w naszych czasach wyżyny, robią karierę i słyszymy o nich, że są nieszczęśliwi w swoim życiu. I Augustyn właśnie taki był. Miał wszystko, a równocześnie nie miał nic. Ale nie poddaje się. Skoro nie kariera, skoro nie zawód, nie wykształcenie, to może mi przyniesie, tak myśli Augustyn, ukojenie filozofia. I wiąże się z pewnym nurtem filozoficznym, wówczas bardzo rozpowszechnionym wśród elit i Cesarstwa Rzymskiego, to znaczy z manicheizmem. Manicheizm dla Augustyna był szczególnie atrakcyjny, bo dobrze opisywał to, co Augustyn wewnętrznie przeżywał. Manichejczycy bowiem uważali, że świat jest areną walki między dobrem i złem. Dobro jest utożsamiane z światem duchowym, zaś zło to jest wszystko, co materialne. Czyli według Manichejczyków ciało jest złe. Ta ambona, ponieważ jest materialna, jest zła. Wszystko, co jest materialne, jest złe. A wszystko, co jest duchowe, eteryczne, jest dobre. Dlaczego Augustyna ta wizja tej walki, zmagania między materią a duchem, dobrem i złem w jakiś szczególny sposób przekonała? Bo Augustyn ma ogromne problemy z własną seksualnością i pożądliwością. Otóż wyobraźcie sobie, pamiętacie, mówiłem wam o tym, że podczas mszy świętej wpadła mu w oko pewna niewiasta, z którą się związał, miał dziecko. Kiedy przenosi się do Mediolanu, mimo że doskonale wie, że ma zobowiązania wobec tej kobiety, której imienia nie znamy, wiąże się z inną kobietą, dużo młodszą. Powoduje ogromny skandal obyczajowy w całym mieście. I Augustyn sobie zdaje sprawę z tego, że nie powinien wiązać się z tą kobietą, że ma zobowiązania wobec tej, która została w jego rodzinnej Tagaście. Ale to jest od niego silniejsze. Po prostu to jest od niego silniejsze. On nie potrafi powstrzymać pożądliwości w sobie. I wie, że się zachowuje źle, że to jest nieuczciwe, nieeleganckie, nie po dżentelmeńsku postępuje. Ale mimo wszystko nie jest w stanie powiedzieć nie. I kiedy słyszy Manichejczyków mówiących o tym, że ciało jest złe, że trzeba się wznieść ku duchowi, to go to przekonuje, bo on widzi, że jego ciało prowadzi go w takie przestrzenie, w których on nie chce iść, ale po prostu nie ma siły powiedzieć nie. Więc Manichejczycy świetnie diagnozowali to, co się dokonywało w sercu, w życiu Augustyna. Diagnoza była bardzo trafna. Problem polegał jednak na czymś innym, że była diagnoza, ale nie było lekarstwa.
I w pewnym momencie Augustyn to widzi coraz wyraźniej. No dobrze mu wśród tych manichejczyków, bo Manichejczycy rekrutowali się z najwyższych elit intelektualnych. Zresztą wśród Manichejczyków utwierdza się także w swoim antyklerykalizmie, dlatego że Manichejczycy patrzyli na chrześcijan, katolików z góry. Taki ciemnogród ci katolicy. My jesteśmy elitą, a wy wierzycie w te bajki. Szkoda nam was. Tak? Z taką pewną wyższością, ironią, kpiną patrzyli na katolików, na chrześcijan, podczas sami siebie postrzegali jako elitę, która nie wierzy w te bajki. Więc Augustyn, który właśnie miał takie aspiracje, trochę ambicji, takiego właśnie intelektualnego wyrafinowania, dobrze się czuł w tym towarzystwie i jeszcze bardziej umacniał się w swojej niechęci do Kościoła. Ale w tym wszystkim był jednak szczery i wiedział, że manicheizm jednak nie daje mu lekarstwa. Opowiada o tym szczerze swoim przyjaciołom i oni mówią, nie przejmuj się, niedługo przyjedzie główny przedstawiciel naszego ruchu, naszego tego nurtu, który się nazywał Faustus i on ci wszystko wyjaśni. Faustus ci wszystkie twoje niejasności rozjaśni. Więc Augustyn czeka na to spotkanie z utęsknieniem, przygotowuje sobie pytania, chce bardzo się z tym Faustusem skonfrontować. Do spotkania dochodzi. Opisuje w wyznaniach Augustyn to spotkanie, mówi, że Faustus naprawdę był inteligentny, charakteryzował się pewną erudycją, ale nie odpowiedział mu na pytania, które go dręczyły. I to jeszcze bardziej Augustyna boli, bo okazuje się, że w tym manicheizmie, który świetnie go diagnozuje, nie ma jednak lekarstwa. Kryzys egzystencjalny jeszcze bardziej się pogłębia. I nagle przez przypadek, chociaż wiemy dobrze, że z Bożej perspektywy przypadki są tylko w gramatyce, słyszy o tym, że warto pójść na kazanie biskupa Mediolanu, którym był wówczas Ambroży. Augustyna nie interesowało w Ambrożym przepowiadanie Słowa Bożego, to co chciał powiedzieć jako biskup, jako ksiądz. Słyszał po prostu, że Ambroży jest dobrym mówcą, a ponieważ sam był retorem, mówcą, to stwierdził, że pójdzie do tej mediolańskiej katedry, aby posłuchać trochę Ambrożego, może się czegoś nauczy, może jakieś chwyty retorskie, których do tej pory nie znał, podchwyci od biskupa Ambrożego. Zwłaszcza że Ambroży to nie był byle biskup. Wyobraźcie sobie, jak tak sobie kiedyś myślałem, do jakiej postaci z naszych czasów porównać Ambrożego, to myślę, że można go porównać do kardynała Wyszyńskiego. To była postać niezwykle charyzmatyczna.
Tak jak Wyszyński potrafił powiedzieć nie władzom komunistycznym, tak Ambroży nie bał się w pewnym momencie zmusić wręcz swoim autorytetem, nie wojskiem, bo jego nie miał, ale swoim autorytetem zmusić cesarza Teodozjusza Wielkiego do publicznej pokuty. Co więcej, w pewnym momencie cesarzowa Justyna chce zabrać katolikom mediolańskim kościoły i przekazać je takim, sekta to jest złe słowo, ale takiemu odłamowi chrześcijaństwa, który się nazywał arianizmem. I wtedy wyobraźcie sobie, Ambroży ze swoimi wiernymi zamyka się w kościele, śpiewają pieśni i powiedzą: nie oddamy wam kościoła. Ambroży jest postacią naprawdę pełną ducha. To był autentyczny lider duchowy stolicy Lombardii. I Augustyn trochę nieśmiało wchodzi do mediolańskiej katedry. Dzisiaj z niej zostały już tylko ruiny, bo w średniowieczu wzniesiono nową, przepiękną katedrę, która do dzisiaj jest głównym zabytkiem Mediolanu. Wchodzi, siedzi gdzieś z daleka i słucha Ambrożego. Pamiętacie, wczoraj wam mówiłem, że w pewnym momencie, widząc kryzys swojego syna, Monika podsuwa mu Pismo Święte. Nie wiem, czy pamiętacie, ale zaczął czytać Augustyn Księgę Rodzaju, nie tylko łacina mu nie odpowiadała, ale wydawało mu się ten opis stworzenia świata w 7 dni bardzo naiwny. I mówi mamie, tak, mamo, co ty mi dałaś? Myślisz, że te opowieści, te hebrajskie bajki są rozwiązaniem mojego kryzysu egzystencjalnego, mogą mi przynieść ukojenie? Augustyn bowiem traktował opis stworzenia świata trochę jak podręcznik do fizyki. Myślał, że chrześcijanie naprawdę uważają, że dosłownie trzeba czytać ten tekst. Nie rozumiał, że to jest tekst jednak symboliczny. I przybył na to kazanie Ambrożego i Ambroży właśnie komentował dosłownie ten rozdziały, opis stworzenia świata z Księgi Rodzaju. I Augustyn nie może wyjść z podziwu, bo nagle odkrywa, że to on nic, że to nie Kościół jest głupi, tylko on był głupi, bo on nie rozumiał. Oceniał z taką nonszalancją, wyższością, przekonaniem, że ja wiem wszystko lepiej. A okazało się, że on tak naprawdę nie rozumiał dobrze, że nie poznał Kościoła, że on raczej nie tyle spotkał doktrynę chrześcijańską samą w sobie, ale swoje wyobrażenie na temat tej doktryny. Kończy się kazanie, wszyscy wychodzą z katedry, Augustyn siedzi i nie jest w stanie dojść do siebie, bo okazuje się, już zamknął ten rozdział pod tytułem Kościół. Stwierdził, to mnie nie przekonuje, do widzenia. Nie, wy zbankrutowaliście, skompromitowaliście się intelektualnie w moich oczach. Ja już temu ciemnogrodowi nie uwierzę. A tymczasem okazuje się, że on miał bardzo wypaczony obraz, że on nie rozumiał tego, co czyta.
Augustyn wychodzi z kościoła i rzuca się w wir lektur ojców Kościoła, sam później stał się ojcem Kościoła, ale tych wcześniejszych, Biblii. I zaczyna powoli odkrywać, jak jest chrześcijaństwo naprawdę. Odsuwa na bok emocje, tę wyższość, tę ironię. Odsuwa na bok stereotypy i z ogromną werwą, dynamizmem, determinacją poznaje doktrynę chrześcijańską taką, jaką ona jest. Czy ty myślicie, że to rozwiązało jego problem, jego kryzys egzystencjalny? Nie. Można powiedzieć, że jesteśmy na takim etapie w życiu Augustyna, co tunel jest dalej ciemny, ale gdzieś na końcu jest małe światełko. Dlaczego jest to ważny moment w życiu Augustyna? Dlatego, że moim zdaniem to jest niezwykle istotne także dla nas. My często mamy swoje wyobrażenie nauczania Kościoła. Kościół tego zakazuje, to tamto. A wiesz dlaczego? Bo nam się czasami wydaje, że doktryna Kościoła katolickiego powstaje w ten sposób, że papież rano się budzi, no dzisiaj jakoś zimno tutaj w stolicy Piotrowej, może bym sobie czegoś zakazał, to się rozgrzeje. O, to dzisiaj zakażę może in vitro. Mamy takie wrażenie, że to jest taki po prostu sobie papież coś wymyślił i my w Kościele katolickim jak barany musimy słuchać. Otóż tak nie jest. To jest właśnie często taki stereotyp, na którym my się zatrzymujemy, bo my lubimy szybko, myślimy sloganami, emocjami, a wejść, poczytać, zrozumieć, zastanowić się. Wolimy nawet czasami, jak, nie wiem, część z was przegląda strony internetowe, to nawet nam się już czasem nie chce kliknąć, tak? Tylko czytamy same nagłówki. I na podstawie tych nagłówków wydaje nam się, że wiemy wszystko. Pewnie wam się nie spodoba to, co teraz powiem. Ale ja nie jestem tu po to, żeby się wam podobać, tylko po to, żeby głosić Jezusa zmartwychwstałego. Właśnie uważam, że takie płytkie spojrzenie dominuje dzisiaj w naszej debacie społecznej dotyczącej aborcji. I tu mówię i o stronie zwolenników i przeciwników. Zobaczcie, my sprowadziliśmy tę bardzo ważną debatę społeczną do przekrzykiwania się. Moja macica, mój wybór. Zabójcy macie krew na rękach, zabijacie dzieci. I się przekrzykujemy. Kto lepszy plakat zrobi, umieści w centrum miasta. Kto lepszy slogan wymyśli. Tu nie ma debaty. Tu są emocje. I z jednej, i z drugiej strony.
Tu nie ma szukania prawdy, dyskusji takiej, która charakteryzowała Augustyna. Tylko zatrzymujemy się na emocjach. I ten wygrywa, nie ten, kto ma rację, ale ten, który skradnie emocje naszego serca. Strasznie mnie to smuci. Nie smuci mnie, że ktoś ma inne zdanie niż ja. Dobrze, że mamy inne zdanie. Dobrze, że jesteśmy inni, że czasami się konfrontujemy, polemizujemy ze sobą. Bardzo dobrze to o nas świadczy. Nudny byłby świat, gdybyśmy wszyscy mieli te same poglądy, gdybyśmy byli klonami, które powtarzają te same formuły. Ale smuci mnie, bardzo mnie smuci, że w tych naszej różnorodności często okopujemy się w naszych zasieki zakładamy i w tej naszej wojnie polsko-polskiej każdy siedzi w okopach i tylko ktoś się zbliży z drugiego obozu, to my już mamy tutaj gotowy broń, żeby go zaatakować. Emocje, agresja. A gdzie to szukanie prawdy augustynowe? Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z moją koleżanką, bardzo inteligentną osobą, pracującą w jednej z lepiej prosperujących firm w naszym kraju. Rozmawialiśmy na jeden temat, byśmy go nazwali zagęszczony moralnie. Już nie będę wchodzić w szczegóły, bo to nie jest istotne. Ja tu nie chcę nikogo oceniać, chcę zobaczyć tylko po prostu pewien mechanizm. No i właśnie spieramy się o pewną kwestię dotyczącą nauczania Kościoła i ja jej tłumaczę, wiesz, to nie jest tak, że Kościół sobie po prostu tak wymyślił. No i mówię, że wiesz, w tej kwestii nawet ostatnio przeprowadził badanie uniwersytet w Harvardzie. Jak chcesz, to ci mogę przesłać linka do tej strony, poczytasz sobie. Nie, ja nie będę tego czytała. Ja mówię, ale słuchaj, tego nie wymyśliła Wyższa Szkoła Medialna Ojca Rydzyka, tylko wiesz, uniwersytet w Harvardzie, to całkiem dobry uniwersytet, przeczytaj, znasz angielski, to... Nie będę tego czytała, nie będę z tobą na ten temat dyskutowała. Ale mi było przykro. Nie dlatego, że nie przekonałem jej. Bo ona nie musi być przekonana, nie musi mieć takich poglądów jak ja. Było mi przykro, że się tak już okopała w tych swoich zasiekach, że już nawet nie chce przeczytać. Nie chce zobaczyć, może jest jakiś element rzeczywistości, który do tej pory nie znała. Nie musi go uznać, może się z nim dalej nie zgadzać. Ale dlaczego nie chcesz go w ogóle poznać? A czasami prości ludzie mają, nie właśnie z wielkich firm, mają dużo więcej w sobie pokory. Powiem nawet imię tej pani, bo to wspaniała kobieta i ona wie, że ja zawsze o niej mówię. Pani Irenka z mojej parafii, która całe życie pracowała, w parafii, w której pracowałem, całe życie pracowała w barze mlecznym. I ze swoim mężem nie lubi strasznie, nie lubi polityków, za których lubi jej mąż. Tak? Mają straszne, tam między nimi są konflikty polityczne. I ona mówi, proszę, kiedyś idzie ulicą tam parafii i patrzę, trzyma gazetę, którą raczej wiem, że nie czyta. Ja mówię, dla męża pewnie. Nie, ja będę czytała. Ja mówię, o, tak proszę księdza, bo ja z miłości do mojego męża będę czytała to, co on czyta. I pomyślałem, jaka to jest mądrość kobiety.
Nie musisz zgadzać się z tym, co tam jest w tej gazecie, ale z miłości do męża to będzie robiła. Sobie pomyślałem, kobieto, ty masz sobie więcej otwartości intelektualnej niż ci wielcy ludzie, którzy wzywają nas do tolerancji i do otwartości. Ta prosta kobieta miała w sobie więcej mądrości życiowej, więcej otwartości, o której się dzisiaj tak mówi. Powiecie mi, proszę księdza, to niemożliwe dyskutować na takie tematy w normalny, rzeczowy sposób. Otóż chcę wam powiedzieć, że jest możliwe. Podam wam przykład konkretnego kraju. Biuro moje na uniwersytecie dzielę z kolegą z Argentyny. I on mi opowiadał o tym, jak u nich wyglądała dyskusja, ta sama, która jest dzisiaj w Polsce na temat aborcji. Oczywiście też były takie historie jak u nas, prawda, kłótnie, plakaty, takie, siakie, wszyscy tam się pokłócili. Ale właśnie, może źle powiedziałem, nie wszyscy. Wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie dyskusja, ponieważ nie można było demonstrować na zewnątrz ze względu na pandemię, dyskusja przeniosła się do internetu. I na YouTubie zwolennicy, zarówno zwolennicy, jak i przeciwnicy aborcji przedstawiali swoje poglądy. I ludzie mieli szansę zadawać pytania, tam na czacie zadawali pytania. I mój kolega mówi, że wywiązała się bardzo ciekawa rozmowa, już nie na poziomie emocji. Moja macica, mój wybór, albo zabijasz dzieci i masz krew na rękach. Tylko po prostu zaczęli dyskutować. No dobra, twój wybór, a kiedy kończy się twoja wolność? No tam ci się zaczyna wolność drugiego człowieka. A kto to jest drugi człowiek? A co to jest życie ludzkie? A jak pomóc kobiecie? Mówi mój kolega, że udało się zaangażować ponad 1 milion ludzi w tę dyskusję. Argentyna jest 9 razy większa od Polski, ale mieszkańców ma niewiele więcej niż Polska. 44 miliony około. To jest kraj praktycznie pusty, jak mówi mój kolega. Dzisiaj 3 godziny i się mija dokładnie chyba się taki sam krajobraz po prawej i po lewej stronie drogi. Zaś co 40 Argentyńczyk chociaż dał się zaangażować w głębszą dyskusję. Nie doszli tam do porozumienia, ale nie chodzi o to, zaczęli zadawać poważniejsze pytania. Już nie tylko emocje, znaki, krzyki, slogany, ale normalna rozmowa. No dobrze, tak ty uważasz, okej, to a jak odpowiesz na ten argument? A ja tak. No to, wiesz, a to mnie nie przekonuje, bo tu jest... No dobrze, a ja na to odpowiem w ten sposób. Jak ja bym marzył, żebyśmy my tak ze sobą dyskutowali. To jest właśnie podejście Augustyna, które go ratuje w momencie największego kryzysu. Jego otwartość, szczerość. Z Manichejczykami dyskutuje, z Kościołem dyskutuje, widzi, że czegoś nie rozumie, pyta. To jest przepiękne w Augustynie, szukanie prawdy.
Zobaczcie, kochani, ten pierwszy przełom w życiu Augustyna, myślę, że szczególnie dla nas powinien być bardzo ważnym znakiem. Zobaczcie, my mamy dużo więcej możliwości dyskusji, rozmowy, szukania, pogłębiania wiedzy niż Augustyn. Możemy z kimś porozmawiać, kupić książkę, nie zgadzamy się, kupię inną, zastanowię się. Naprawdę my mamy dzisiaj na wyciągnięcie ręki, czy może lepiej kliknięcie myszki, mamy masę różnych informacji, które warto weryfikować, pytać się, nie zgadzać, nie przyjmować je tak, jak one są, bo wiadomo, że różne są te strony, to czytam taką, potem inną, przeciwników, zwolenników i dzięki temu szukam prawdy, a nie zatrzymuję się tylko na poziomie emocji. Nie tylko się okopuję w tej swoich zasiekach się zamykam, zamknięty na świat, na wszystkich, tylko spróbuj inaczej myśleć niż ja. Strasznie to jest smutne. Powiem wam, to się nazywa, wiecie jak? Takie zachowanie? Fanatyzm. Jest fanatyzm religijny, niestety. Ale jestem przekonany, że dzisiaj mamy też do czynienia z fanatyzmem liberalnym, prawicowym, lewicowym. Za każdym razem, jak się zakopiesz w swoich, zamkniesz się w swoim świecie i nie będziesz już nawet chciał szukać, rozumieć drugiego człowieka, to znaczy, że niestety stoję na krawędzi fanatyzmu. Augustyn zaczyna odkrywać intelektualne pokłady chrześcijaństwa, ale jeszcze jest daleko do zakończenia kryzysu. Wiąże go coś jeszcze. W tym tunelu na końcu widzi światełko, ale jest kula u nogi. To jest grzech. Augustyn, jak bowiem, jest bardzo uwikłany w pewne relacje i związki. O tym będę mówić jutro. I kochani, nie wystarczy intelektualne poznanie. Jeżeli chcę poznać Jezusa, muszę zerwać z grzechem. Zrozumiałem to, powiem wam, kiedyś byłem w wakacje w takiej parafii na północy Włoch i w pewnym momencie, pewnego dnia zaprosiła mnie jedna rodzina na obiad. Lubię włoskie jedzenie, więc z przyjemnością przyjąłem to zaproszenie. I tam, kiedy przyjechałem do nich do domu, okazało się, że mają dwóch synów, których nie kojarzyłem z kościoła, Paulo i Carlo. I Paulo od samego początku zadawał mi takie podchwytliwe pytania. Tak, prawda? Znaczy, mnie to nie przeszkadzało. Widziałem, że tak szuka konfrontacji. Miał zupełnie inne poglądy niż ja, ale mnie to w ogóle nie przeszkadzało. Fajna, ciekawa dyskusja się wywiązała między nami. Bardzo inteligentny chłopak, zresztą studiujący na Politechnice w Mediolanie, to jest jedna z najlepszych technicznych uczelni we Włoszech. I tak rozmawiamy, jeden argument, drugi. Bardzo kulturalna, sympatyczna rozmowa. I on w pewnym momencie mówi z taką szczerością, ja pewnie nigdy bym przed swoimi rodzicami na taką szczerość się nie zdobył. Mówi, no może i ksiądz ma rację, Ale żebym ja przyjął tak w pełni chrześcijaństwo, to ja bym musiał na przykład przestać współżyć ze swoją dziewczyną. A ja tego nie zrobię, proszę księdza. Nigdy. Nawet na poziomie intelektualnym udało nam się znaleźć pewną nić porozumienia, ale była kula u nogi. Grzech. I o tym, jak tę kulę od swojej nogi odciął święty Augustyn, powiemy sobie jutro. Święty Augustynie, spraw, abyśmy nigdy nie zamknęli się w naszym świecie, w naszych wartościach, gardząc drugim człowiekiem. Abyśmy nigdy się nie zamknęli w okopach nawet naszych słusznych poglądów, ale zawsze szukali prawdy, a znalazłszy ją, nigdy nie przestali jej szukać. Amen.